Witam serdecznie na kanale IWI Tarot, osoby spod znaku baranka. Witajcie kochani, Iwi się kłania. Cześć. To czytanko jest dla Was na czas od ósmego do czternastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zobaczmy, co u Was będzie działo się w tym tygodniu. Co u osób spod znaku baranka. Zobaczmy. Mm, ogólna energia. Hmm, no dobrze. Co przychodzi? Co przychodzi? Jakiś koniec. Coś się kończy nagle. Coś się zakończy w tym tygodniu nagle. Jakiś etap, coś. <clears throat> Ktoś. Ale co odchodzi? Co odchodzi od Ciebie w tym tygodniu, baranku, mój drogi? Mhm. Co odchodzi? Słońce. Hmm. Rada. Rada dla baranka na tą sytuację i ostrzeżenia. Ostrzeżenie. No dobrze. Mam wrażenie, że wy po prostu w tym tygodniu będziecie musieli przyjąć, co ma wam los do zaoferowania. Takie odejście od tego, co nie służy, nie służyło ci do tej pory, mm, przyjąć ze spokojem. No o co tutaj chodzi? W głównej energii macie mm, asa mieczy. As mieczy mówi o, <clears throat> o mm, odcinaniu czegoś, kogoś z życia, z, zdejmiesz różowe okulary na jakąś sytuację. Mm, jakaś prawda może wyjść na jaw w tym tygodniu. Zobaczmy, dlaczego as mieczy jako energia główna do Ciebie przychodzi. Zobaczmy.
Mm, no proszę. Myślę, że tutaj w głównej mierze chodzi o pracę. Coś tutaj odchodzi, czyli no nie wiem, w jakiej jesteś sytuacji, baranku. W każdym razie mm, może być tak, że odchodzisz z pracy, która ci nie służy. Być może otwierasz swoją firmę. Po prostu odrzucasz coś, tworzy się przestrzeń i tutaj tworzą się przez to nowe możliwości. Możesz być tym magiem, który kreuje nową rzeczywistość dla siebie, czyli nowe kontrakty, nowe rozmowy na temat nowych rozwiązań w jakiejś sytuacji. Hmm. Naprawa czegoś. No, no dobrze, dalej patrzmy, co przychodzi. Tutaj w tej śmierci widzę, że jakiś cykl w życiu się kończy w, two-, w tym tygodniu, czyli co? Koniec cyklu. Cykl, czyli ym, coś się kończy, co tobie nie służy. Czyli tak jakby takie uzupełnienie do tego asa mieczy. Zobaczmy, dlaczego śmierć. Śmierć to może być zakończenie relacji. To może y, chodzi o koniec jakiegoś projektu. Zaczynasz coś nowego tworzyć, tak? Nowe pomysły. Zobaczmy dalej. O co chodzi z tą śmiercią? Król denarów. Paź pentakli, czyli co? <laughs> Możesz być tym królem pentakli, czyli tych denarów. Możesz, możesz być szefem firmy, możesz być mężem, ojcem. Tutaj kończy się coś i ty o tym doskonale wiesz, jesteś przygotowany niejako na to, że coś się skończy, coś ukończyło, coś nadchodzi, jakiś koniec i ty już masz nowe pomysły, nowy projekt na coś. Chcesz tworzyć coś nowego. Hmm. No dobra, co odchodzi? Słońce. No słońce odchodzi, czyli ja mam wrażenie, że coś tutaj się może po prostu opóźnić. Słońce to jest realizacja marzeń. A przez to, że ta śmierć pokazuje o nagłych zmianach, one spowodują, że te twoje plany jakby będą musiały poczekać. No, zobaczymy, o co chodzi z tym słoneczkiem. No, Królowa Mieczy. Hmm. Gwiazda. No tak, no tutaj się opóźnią właśnie ta realizacja twoich marzeń, tak jak wcześniej powiedziałam. Tutaj ta gwiazda mówi o realizacji, pójście za mm, gwiazdą, za tym marzeniem. Ym, Królowa mieczy jakby na zimno spogląda na jakąś sytuację. Może to być urzędnik, który opóźni coś. Będziesz musiał poczekać na decyzję. W każdym razie to nie wygląda źle, wręcz przeciwnie. Myślę, że będziesz miał więcej czasu do tego, by przemyśleć jakiś plan działania. Rada jest taka, byś odpoczął, byś dobrze zastanowił się nad tym, czego tak naprawdę pragniesz, jak to zrealizować. Być może jesteś po jakichś ciężkich przejściach, które się zakończyły. Zobaczymy, dlaczego tutaj ta czwórka mieczy przyszła w radzie dla Ciebie, baranku. No. Zastanawiać się będziesz nad, zastanów się nad jakąś propozycją, która przychodzi, może przyjść do tej, w tym tygodniu do Ciebie, czyli nie, to nie jest na czas jakby by podejmować jakieś decyzje, raczej należałoby je przemyśleć i przeanalizować. Ym, ostrzeżenie jest przed królową mieczy. Hmm. Czyli może to być urzędnik, może to być kobieta, <clears throat> która y, może jakby y, spowodować to opóźnienie z jakiegoś powodu. Zobaczmy dalej. Hmm. No, jakby ci... Yy, widzę kogoś, kto tutaj mówi o różnych możliwościach, kto, a może schodach. To siódemka kielichów. Ona mówi o, o tym, że jest dużo możliwości, ale też moż, można zobaczyć w tej karcie mm, szereg problemów, które ktoś jakby nakłada na ciebie. Będziesz musiał przyjrzeć się tej sytuacji, w jakiej się znajdziesz. No dobrze, zobaczymy, co mają aniołki do powiedzenia dla ciebie, baranku, na ten tydzień od siódmego do czternastego maja. Zobaczmy, co tu do ciebie przychodzi. Zobaczmy. No. Może masz sam jakieś pytanie do kart, więc zapraszam. Ja tutaj wylosuję jedną z nich. Zobaczmy. W przeciągu kilku tygodni, no proszę, w przeciągu kilku tygodni Okej, zaraz. W przeciągu kilku tygodni to, o co pytasz, wydarzy się w tym miesiącu albo krótko po jego zakończeniu. Twoja cierpliwość zostanie wynagrodzona, czyli troszeczkę cierpliwości, baranku, a prawdopodobnie Twoje marzenia się zrealizują, cokolwiek to nie jest. To wszystko z mojej strony. <laughs> Bardzo Was proszę o subskrypcję, komentarze, lajki. Piszcie, czy ten rozkład Wam odpowiada. A ja się będę z Wami żegnać i do następnego razu. Trzymajcie się, pa!